Ja będę rozważał, jeśli tu nie, nie uzyskamy jakiejś deklaracji jednoznacznej i szybkiej, no to będę rozważał w przyszłym roku decyzję, że Polska wypełni ten, tę potrzebę z własnych środków.
Gdzie jest nasza władza? Wbija się wszystkim do głów, że obóz koncentracyjny w, w Majdanek, Oświęcim, że to był nazistowski. Czy istniało jakieś państwo nazistowskie, jakaś republika nazistowska? Niemiecka. Czemu się boimy prawdy historycznej nazywać bandytę niemieckiego niemieckim bandytą, a nie jakimś nazistą, tak? Dlaczego jakaś służalcza polityka taka jest wszystkich rządów, łącznie z obecnym, na kolanach, że Niemców nie wolno drażnić? To był, nie, to był, nie, nie, ale momencik, to był, momencik, pan, posłuchajcie, bo to przenośnia taka. Ma być bandyta nazwany bandytą, a nie mówić, że to był nazista i, i, i tak dalej. Momencik, no tak, nie można wszystkiego naraz, czekajmy następne siedemdziesiąt lat.
Ja będę rozważał, jeśli tu nie, nie uzyskamy jakiejś deklaracji jednoznacznej i szybkiej, no to będę rozważał w przyszłym roku decyzję, że Polska wypełni ten, tę potrzebę z własnych środków.
Ja, ja, ja. Danke, Herr Tusk.